Siemanko, siemanko, Venom z tej strony, witam was w kolejnym odcinku poradnik SnowRunner. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie ciężaróweczkę Derry Longhorn trzy jeden dziewięć cztery. Fajny sprzęcik. I co o tej ciężaróweczce? Tak jak wspominałem niejednokrotnie, w większości ciężarówek ma tak samo i ta A W D i blokadę dyferencjału na stałe zapięte, także to jest jeden z większych plusów. Tak jak też wspominałem niejednokrotnie, tak powiem w tym odcinku, w niektórych autach A W D jest zapinane ręcznie i blokada na przykład dyferencjału też jest zapinana ręcznie. Tak jak to ma w przypadku A W D małe znaczenie, bo jak się załączy, to jest włączone na każdym, na każdych biegach, tak w blokadzie dyferencjału w niektórych ciężarówkach. Jeśli jest załączana blokada ręcznie, to niestety działa tylko na niskich biegach. Na, na automacie nie da się jechać, więc na, wyż-, na wyższych biegach od jeden do czterech czy od jeden do pięciu niestety ta opcja odpada, a ta ciężarówka ma to włączone na stałe, także plusik jest fajny. I pomimo tego, że jest załączone to wszystko na stałe, spalanie jest bardzo przyzwoite i pojemność baku jest bardzo duża, bo jest to trzysta siedemdziesiąt litrów, co za tym idzie w takich terenach właśnie, gdzie jest trudno dostępny, yy, trudno dostępne są stacje czy, czy przyczepy, gdzie są porozrzucane czasami z paliwem. Radzimy sobie tym sprzętem bardzo dobrze, także tutaj są plusiki w tym fajne. Yy, co dalej? Moc do, do masy silnika jest tylko A, jeśli chodzi o wykres, ale to moim zdaniem jest troszeczkę mylące, bo ta ciężarówka naprawdę ma dużo, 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 dużo większą moc niż to, co tutaj pokazuje. I wytrzymałość jest A, klasa A, więc to jest też bardzo, bardzo fajne. Zużycie paliwa, tak jak wspominałem, jest C plus, nie ma tragedii. I jeśli chodzi o tą masę, to naprawdę fajnie, fajnie się zbiera i fajnie jedzie. Pod górkę też sobie bardzo fajnie daje radę, pomimo tego, że czasami zdarzają się redukcje, jeśli ktoś jeździ na automacie, a nie na niskich biegach, jeśli jedzie pod górkę, to nie jest to tak uciążliwe jak na przykład w Pacyfiku P dwanaście, gdzie przy redukowaniu e, ciężarówka potrafi się zatrzymać, a nawet i stoczyć w dół jeszcze kawałeczek, zanim zredukuje na jedynkę i ruszy. Także tutaj jest też taka fajna kwestia. O, tu nawet taka podpowiedź wyskoczyła, żeby nie używać niskich biegów na normalnym terenie. Co dalej? Z plusów fajnych to ta ciężarówka ma jedną z niewielu opcji, znaczy jedna z, nie wiem, Źle się wyraziłem. Ta ciężarówka ma opcję, która rzadko występuje. Mianowicie chodzi o zmienienie trybu zawieszenia. Po odpaleniu tego trybu to dodatkowa oś opuszczana jest do ziemi i pomaga to w wyjechaniu z trudnych, nierównych terenów zwłaszcza. Także to też jest fajny plusik dla tego sprzętu. I, i jeśli chodzi o teraz najważniejszą rzecz, jak sobie radzi w terenie, no to mały teścik zrobimy oczywiście, błoto to jest najważniejsza sprawa. Nie posiada ta ciężarówka niestety opon błotnych, ale za to są opony ten, do śniegu z łańcuchami, więc tylko taka opcja nam zostaje. Tutaj jest jakiś taki trudniejszy chyba teren, ale jak widać daje, daje radę. A, bo to jest pod górkę. No i co jest? Pochwaliłem ciężarówkę. Chyba żeśmy sobie zrobili tutaj w tym błocie ten problem tym kołem dodatkowym. Tak, zrobiliśmy sobie tutaj lekką, lekkie wzniesienie. Bo tak naprawdę to, tak jak wspominałem już, ta ciężarówka radzi sobie bardzo dobrze w błocie. Nie jest może najlepszą tego typu e, ciężarówką do błota, ale jest wszystko w porządku. Tak samo ze śniegiem, bo wiadomo, opony są z łańcuchami do śniegu, także jest na plus. I oprócz tego, co teraz przedstawiłem, to największym minusem tej ciężarówki, bo chyba moim zdaniem ma go, ma ich dwa, dwa minusy, dwie wady, jest to, że ma bardzo słaby skręt. Jak widać. Skręt w tej ciężarówce jest tragiczny. Powiem, że to jest największy minus, bo jeśli mamy na przykład jakieś tereny, gdzie są zalesione bardzo i na przykład yy, nie wiem, są kamieni dużo i mamy, nie wiem, pomóc kumplowi, jak gramy z nim w kooperacji, czy nawet jest jakaś misja wyciągnięcia jakiegoś samochodu, czy tam wyjechania nawet z takiego terenu, gdzie jest dużo drzew czy przeszkód, to jest bardzo duży problem z manewrowaniem przez to, że jest słaby skręt. I oprócz tego jest jeszcze jeden minus, ale to omówimy go już później w garażu, jak się schowujemy.
Na koniec, bo najpierw omówimy po kolei silniki, podstawowy, standardowy z mocą B plus, jak się założy średni to jest A minus, no i ten najlepszy, który też trzeba odblokować, to jest A. Dalej mamy skrzynię biegów standardowo, zbalansowana, tuningowa, wysokozakresowa i najważniejsza terenowa do jazdy w trudnych terenach. Oczywiście polecam, to daje nam możliwość manewrowania biegami niskimi. Zawieszenia podwyższonego nie posiada ta ciężarówka niestety. Opony, tak jak wspominałem już wcześniej, wszystkie wersje są oprócz opon błotnych, ale na błoto dajemy opony z łańcuchami śnieżne, bo na błoto jest wysoka, także tutaj będzie najlepsza wersja ta. Wyciągarki fabryczna, standardowa, ciężka, długa lina, najlepsza to jest ciężka zaawansowana, polecam tą, i ciężka dwusilnikowa. Opony koło zapasowe, tak jak standardowo posiada opcję, jak wszystkie chyba ciężarówki, snokery do wyboru, trzeba zamontować. I drugi minus tej ciężarówki to jest to, które teraz przedstawię, to są dodatki do ramy. Niestety tutaj mamy tylko wersję siodła wysokiego i siodła niskiego. Nie ma tak jak w większości sprzętów, że są jakieś inne jeszcze dodatki. Tutaj niestety jest biednie. Także podsumowując, jeśli chodzi o polecenie tej ciężarówki, to tak, polecam ją jak najbardziej. Fajny jest sprzęt, fajnie się prowadzi. Nie, nie wspominaję tej kwestii, jeśli chodzi o uszkodzenia. Nie są to bardzo duże uszkodzenia, wręcz bardzo małe, jeśli jedzie się z dużą prędkością i najeżdża na jakieś kamienie, czy pniaki z drzew, czy uderzenia w drzewa, to ta ciężarówka jest dość wytrzymała i są to naprawdę znikome punkty uszkodzeń. Na minusy, tak jak wspominałem, tragiczny skręt i niestety, ale nie nadaje się do wszystkich misji, tylko do tych, gdzie można zaczepiać yy, przyczepy, do siodła wysokiego, siodła niskiego, aczkolwiek jest ich też dużo, więc yy, śmiało można ją wykorzystywać w kilkunastu misjach nawet na mapce. Także jeśli Wam się podobało ten odcinek, to dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie, jeśli chcecie, to podzielcie się komentarzem i zapraszam do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.